Dialog Trzech Kultur to było nasze spotkanie na Akademii Sztuk Przepięknych, które organizowaliśmy na przystanku Woodstock. Organizujemy już od 2 lat. Pokazywaliśmy wam wszystkie spotkania, rejestrowaliśmy wypowiedzi wszystkich uczestników. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, w jaki sposób wy, czyli uczestnicy przystanku Woodstock, przyjmowaliście ich ciekawymi pytaniami. Nie było łatwo. Tym razem chcielibyśmy was zaprosić na taki szybki reportaż, szybki przebieg spotkań z trzema religiami. A więc arcybiskup Józef Życiński, naczelny rabin Polski Michael Schudrich i naczelny imam Ali Abi Issa. Oni będą bohaterami naszego programu Kim Jestem i wtedy będziemy mogli skonfrontować, w jaki sposób każdy z nich mówi o religii, mówi o sobie, ale także próbuje wam powiedzieć, na czym to wszystko polega. Czwarta godzina 16:30, Kim Jestem? Spotkanie z trzema religiami.
Prorok w jednej z wypowiedzi powiedział, czyż nie wiecie, że jeden z was może przyjść do swojej żony i za to będzie wynagrodzony? Powiedzieli proroku, czyż człowiek nawet będzie wynagrodzony za swoje namiętności? Powiedział, cały jesteś stworzony przez Boga i całym razem cały musisz do Boga iść.
Przeczytałem, że w Stanach Zjednoczonych można po prostu wykupić sobie za dolary bycie Żydem po prostu. Stało się to na tyle popularne w Stanach Zjednoczonych, że ktoś, kto chce, ma pieniądze, może pójść do specjalnego takiego kościołu, że nie kościołu, przepraszam, pomyliłem się.
Biura jakiegoś żydowskiego.
Iść do jakiegoś takiego Żyda, który lubi kasę, przepraszam za takie stwierdzenie, dostaje zielone i ktoś jest Żydem, może iść do domu, może iść powiedzieć znajomym, że jest Żydem.
Pierwsze, być może to jest wielka tajemnica, ale nie każdy Żyd jest uczciwy.
Wywiad z muzą to spotkania głównie z muzykami, którzy zagrali na przystanku Woodstock. Zawsze wtedy zapraszamy ich do namiotu po skończonym koncercie i pokazywaliśmy wam ich gorące odczucia po tym, jak grali na dużej scenie po spotkaniu z woodstockową publicznością. Tym razem zapraszamy na spotkanie z zespołem bardzo nam bliskim, zespół Jafia Namuel. Spotkaliśmy ich na festiwalu Afryka w Toruniu, na festiwalu muzyki reggae, który odbył się w 2008 roku. Zaprosiliśmy ich na rozmowę, przy okazji powspominaliśmy sobie przystanek Woodstock. Niestety na festiwalu w Toruniu nie zaśpiewali swojego dla nas największego przeboju, który w pewnym sensie stał się hymnem także Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Melodyjny, niezwykle piękny, łączący się z muzyką WW. Ale i tak warto spotkać się z Brodaczem z Jafia Namuel. Czwarta godzina 20:30, wywiad z muzą, zespół Jafia Namuel.
This is it. We are go somewhere. So they want to mix it up. They want to mix it up. But we are go somewhere. So they want to hold us up. They want to hold us up.
Jeśli chodzi o Jaffy Namol, no to przerwę spowodowało głównie to, że ja zdecydowałem się na to, żeby wyjechać i zacząć realizować swoje jakieś tam marzenia, dążenia muzyczne i w sumie w Londynie stwierdziłem, że z kolegą zrobimy własne studio i założymy własne wydawnictwo i będziemy robić własną muzykę. Ale jeśli chodzi o powrót do Jaffy, to wygląda to w ten sposób, że nasza muzyka w sumie w dużej mierze przetrwała i bardzo przeżyła, jeśli chodzi o te 7 lat, w których w ogóle nie graliśmy jako zespół. I w zeszłym roku, grając Ostródę, doszedłem do wniosku, że tak naprawdę ludzie pamiętają to, co my gramy i że warto jest wrócić do Jaffy Namol i zacząć robić nowe piosenki.
They keep peeping day and night. They want to know what we up to next. Oh!
Miał być śnieg, nie ma śniegu. Dlatego trzeba wykorzystywać każdą sytuację, aby na przykład zrobić taki napis. Napis jest bardzo prosty. Zobaczcie, taki kalendarz posiadam ja. Na tym śniegu jest moje imię. Ale żeby nie było tak bardzo lekko, to zobaczcie. Jacek ma też taki kalendarz. Taka sztuczka magiczka kalendarzowa. Nie ma śniegu, ale nasi operatorzy znaleźli śnieg w Jakuszycach. Mistrzostwa psich zaprzęgów i tam w sportach ekstremalnych będzie można zobaczyć ten coraz bardziej popularny, bardzo przyjazny, bardzo taki integrujący człowieka z zwierzętami, bardzo piękny sport. Zapraszamy we wtorek o godzinie 20:30, czyli psie zaprzęgi, fantastyczne, bardzo miłe psy oraz w Jakuszycach jest śnieg, a więc można było te zawody zorganizować. Wtorek, godzina 20:30, Kucioł zaprasza na sporty ekstremalne.
W Polsce też jest zima i da radę jeździć na nartach.
I zapowiadana absolutna gratka muzyczna. Jarocin 1992 rok. Tym razem nie rozmawiamy z muzykami, nie pokazujemy wam fragmentów koncertów, ale chcemy was zaprosić na relację z koncertu, który się wtedy odbył pod tytułem Noc Długich Pióropuszy, czyli scena punkowa, ówczesna scena punkowa, przepięknie, bardzo dobrze zarejestrowana. Nie odbyło się bez kłopotów, muzycy nie chcieli być rejestrowani, muzycy no, w pewnym sensie stawiali opór, ale my wtedy z Walterem Chełstowskim powiedzieliśmy im, jeżeli nie zarejestrujemy waszych koncertów, waszej muzyki, przepadnie ona niestety, bo nikt tego nie chce robić. Okazało się, że mieliśmy ogromną rację. Po wielu latach teraz chcemy wam pokazać po raz pierwszy na antenie telewizji OTV Noc Długich Pióropuszy, lato 1992 rok, Jarocin. Zapraszamy. Poniedziałek, godzina 20:30, czyli Jarocin.
Dobrze nam się żyje w nowym mieście rojnym. Dość już było ruin, dość już było wojny. Mali dziś dorosłym dotrzymują kroku.
Przecież dzieci także walczyć chcą o pokój.
Raz, dwa, trzy! Po szerokim, pięknym świecie idą dzieci, idą dzieci, krok za krokiem, dziecko świeckie, polskie, czeskie i radzieckie, w każdej wiosce, w każdym kraju idą dzieci i śpiewają. Ziemia trudnych w tych dźwiękach, walka, praca i piosenka.
Nie ma, nie ma, nie ma grzechu. Tutaj siła, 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 siła za siłę. Tutaj siła za siłę. Siła, siła, siła za siłę. Tutaj siła za siłę. Siła, siła, siła za siłę.